Ze mną Patryk Kieliś, pomocnik naszej drużyny. Cześć, witam Cię.
Witam.
Zacznijmy od pytania wprost do Ciebie. Powiedz mi, jak Twoje perypetie zdrowotne? Wszystko w porządku?
Ze zdrowiem wszystko w porządku. Od 2,5 tygodnia trenuję normalnie z drużyną, jestem na każdym treningu, więc jestem do dyspozycji drużyny i trenera.
Jutro mija tydzień już w zasadzie od naszej zwycięskiej potyczki ze Skrą. Powiedz mi, jak nastroje w drużynie, jak Twój nastrój po tej batalii?
Nastroje są bardzo dobre, no nie ukrywam. Kolejne 3 punkty, kolejne trzy ważne 3 punkty do utrzymania. Cieszymy się z nich, no i już myślimy o kolejnym meczu, prawda?
No właśnie, już jutro mini derby Krakowa, gramy z Garbarnią. Powiedz mi, jak nastawienie Twoje oraz całej drużyny?
No, nastawienie bojowe, prawda? Chcemy wymazać nasz zły występ z jesieni po przegranym meczu 2-1. Chcemy się zrewanżować. Jest to dla nas ważne spotkanie, tak samo pewnie dla kibiców. I jesteśmy dobrze nastawieni.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.